Siema, zaraz coś muszę, czekajcie, zrobić. Wchodzimy na kanał Mila i Maj Mel Mel. O! Dzisiaj są urodziny Mai. Nie pokazuję na razie za dużo twarzy.
A więc jest to
Wszystkiego najlepszego, Maja, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności i żeby Milo cię dalej kochał, dawał ci prezenty. Ogólnie, żebyście nie czuli się sami, to oczywiście nagrywam ten odcinek i wrzucę go z twarzą specjalnie dla was. No, nie ma czasu na głupoty. A dlatego pozdrawiam was. Ciat, ciat. Pozdrawiam, wszystkiego najlepszego, Maja. Nara.